Wyobraź sobie, że jesteś oddalony sto pięćdziesiąt kilometrów od domu i masz do niego wrócić. Nie do końca wiedząc jak. Jeżeli uda się wrócić dzisiaj, będzie cudownie, będzie wręcz wspaniale. Trzeba dodać, że nie mamy pieniędzy, nie dysponujemy żadnymi pieniędzmi. Jedynie na wodę i na jedzenie. Jesteśmy tu samemu. Oddalenie od Wrocławia, nie wiem ile to jest, sto czterdzieści kilometrów?
Rączki mi troszeczkę odmarzają.
Zaczynam się lekko niepokoić.
Samemu, bez pieniędzy, licząc tylko na czyjąś pomoc, ścigaliśmy się do Wrocławia, a konkretnie pod ratusz na rynku. Ustaliliśmy, że nie używamy pociągów, autobusów, taksówek ani innych tego typu rzeczy. Ze znajomymi pojechaliśmy do Jakuszyc, pod granicą z Czechami. Każdy z nas rozpoczął swoją przygodę na tej samej drodze, jednak byliśmy od siebie oddaleni. I stamtąd zaczęliśmy wyścig.
Pojechali, zostawili mnie. Łapiemy stopa, łapiemy stopa. Jedzie pierwsze autko, zobaczymy. O, o kurwa. Gdzie pan jedzie?
Szklarská Poreba.
Okej.
Kam jedeš?
Kamerę?
No?
Ale co kamerę?
Kam jedeš?
A, y, do Wrocławia.
Do Wrocławia, to je daleko.
Do Wrocławia, daleko, daleko, daleko bardzo. Dziękuję bardzo. Wróciłem do Szklarskiej i, i nie wiem co teraz, kurde, faja.
Myślę, że poczekam z piętnaście minut i pojawi się jakaś pierwsza oferta nie do odrzucenia. Zimno też jest, nie mam rękawiczek. Pierwsze za mną. Prawie udało mi się złapać, ale bardzo miły pan, w porządku gość. Powiedział, że nie wyjedzie, bo jakiś yy, tas zastawił mu wyjazd. Powiedział, że jak będzie wyjeżdżał, jak mu się uda, to mnie weźmie, nie? A tak to, żebym sobie łapał dalej.
Zostałem wyrzucony. Nie wiem gdzie jestem, ale to jest już za granicą z Czechami. No i chyba będę po prostu próbował. Od razu, z bomby, nie ma co. Przejebane to jest ogólnie, że, że jesteśmy tu samemu. Oddalenie od Wrocławia, nie wiem ile to jest, sto czterdzieści kilometrów? Coś takiego? Jesteśmy zdani tylko na siebie.
Jejku. Dzień dobry. Kieruje się pan może w stronę Jeleniej Góry i do Wrocławia konkretnie jadę, ale jakiekolwiek podrzucenie do przodu by mi bardzo pomogło.
Pan Tomek zdecydował się mnie podwieźć, bo okazało się, że jedzie na wrocławskie Bielany, także myślę, że wygram tą rywalizację. Chłopaki nie mają szans żadnych, siedzą sobie tam pewnie dalej pod tą granicą, a ja jadę, także jest bardzo fajnie.
Nie Tomek, tylko Paweł.
Aha!
Ale to...
Paweł! <laughs> Dobra, okazuje się.
Ale to mogło być zmienione te personalia.
A właśnie, może, może pan nie chce, żeby... <laughs> Jezu, przepraszam.
No i idziemy, rączki mi troszeczkę odmarzają. Coś jedzie, nie przejedź mnie.
Za osiem trzynasta. Albo Jelenia, albo Legnica, albo Wrocław. Kurwa mnie interesuje. Lecimy po zwycięstwo, lecimy po swoje.
Dobra, jestem już w Szklarskiej. Podwieźli mnie tacy mili państwo.
Dobra, udało się złapać stopa. Jadę teraz do...
Do Cieplic.
Do Cieplic, pod Jelenią Górą, a więc y, bardzo fajnie.
Pana mogę tu zostawić.
Okej, bardzo panu dziękuję. Dziękuję, do widzenia, miłego dnia. Jesteśmy, nie wiem gdzie, ale... I mam nadzieję, że już teraz jakiś konkret poleci, bo szczerze to mi się za bardzo nie widzi. Taka wycieczka dalej po dwadzieścia kilometrów. Chociaż w sumie fajnie, bo poznaje się nowych ludzi. Jest elegancko. Dobra, no co? Kurde faja, łapiemy stopa, no.
Tak, możemy go wziąć.
Ej, ale to chyba bez sensu.
Jak chcesz, decyduj, decyduj.
Jednym będziemy jechać?
No to nie, to poczekaj na kogoś.
To nie no.
To sobie kogoś złapię.
<laughs> Jeszcze się ścigamy, także. Dziękuję panu, dziękuję.
Nie ma za co, miło było. <laughs> Wszystkiego dobrego, powodzenia.
Wszystkiego dobrego. Teraz muszę jakoś wykminić, w jaki sposób dostać się dalej. Tutaj ciężko, ciężko będzie o to, żeby się ktoś zatrzymał. Ważne jest to, że wyprzedziłem Bartka. Ciekawe, co teraz chłopaki robią.
Oj, git. Dokąd pan jedzie?
Do Jeleni.
Do Jeleni, bo ja muszę się dostać do Wrocławia ogólnie. Będę gdzie tam jakaś...
Będę jechał do Wrocławia o e, siedemnastej. Jakby coś, to do, do Jeleni mogę ci i tak podrzucić, nie?
Dobra, dobra. Z miasta ogólnie lipa się na, na ten, na stopa jedzie.
No ja się mogę nawet wyrzucić gdzieś tam na obwodnicę jakąś, ale to może na jakiejś stacji, kurde, benzynowej, gdzieś tam jest przy y, takim głównym skrzyżowaniu w Jeleni wylot na Wrocław, y, Wrocław Szklarska. Jest stacja Castorama, McDonald's, taki, taki dosyć duży węzeł komunikacyjny i mogę tam cię wysadzić.
Tak, tak, kojarzę, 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 kojarzę. Jakby była taka możliwość, to byłoby super.
Spoko.
Wielkie dzięki.
No spoko, powodzenia na razie.
Cześć. Dobra, w dupę, udało się. Jesteśmy przy Castoramie na wylocie do Wrocławia. Tylko teraz tak, tu jest stacja benzynowa, na którą się wjeżdża. Czy wyjeżdża? Dobra, i tak mam to w dupie, bo muszę coś zjeść w maczku.
Widzicie, gdzie ja jestem? I nie mogę. Nie mogę nie złapać. Dobra, postoję tutaj tak z dziesięć minut w tym miejscu, gdzie nikt kurwa nie przejeżdża, oprócz tego jednego D W, które przed chwilą przejeżdżało. A później zmienię miejscówę, no bo to nie ma sensu, nie? Jest to mocno problematyczna sprawa. Jak do tej pory szło po maśle, to teraz mamy kłopot, bo nie ma jakiejś takiej ulicy, na której ludzie mogliby się zatrzymać po prostu. O, dziękuję panu, tutaj trudno stopa było bardzo dostać.
To teraz musiałbyś naj, najlepiej na ciebie wyskoczyć jest do Wojcieszowa, bo nie ma, ja pojadę przez Wojcieszów jednak, cię zawiozę.
Yy, I wtedy bym pojechał do tego kacza, kaczo...
Rowa? A, no widzisz, do Kaczorowa, musiał być do Kaczorowa.
Kaczorowa, tak? I stamtąd, i stamtąd musiałbym już...
A właśnie, i stamtąd już wtedy tak. To się zgadza.
To cześć, Janusz.
Trzymaj się, Daniel.
Dzięki.
To nie jest lekko, nie? Przejebany temat. Jestem w jakimś kurwa chujcu, mójcu. Idę do Kaczorowa i z Kaczorowa. Boże daj, to jadę do Wrocławia. Jeśli mi się nie rozładują baterie albo komórka, albo... Ech. Idę do Kaczorowa, prawdopodobnie pieszo. Zaczynam się lekko niepokoić, bo jest zaraz piętnasta. Do Kaczorowa idzie się... A, kurwa trochę, bo oddaliłem się od miejsca początkowego jakieś, kurwa, nie wiem, trzydzieści czterdzieści kilometrów, a jeszcze półtorej godziny drogi za mną. Zobaczcie, gdzie ja w ogóle kurwa jestem. Co to jest? Zaczynam się czuć coraz chujowiej, bo widzę, że mam do przejścia jeszcze jakieś cztery kilometry. No jest p***a generalnie, straszna, ale się nie poddam. A co pan sobie w ogóle pomyślał, jak, jak tak, tak stałem tam na tym parkingu?
Myślałem, że to dziewczyna.
I dlatego.
Dlatego. Mówię, a, laska, zabiorę laskę.
No to wszystko jasne. Jezu, naprawdę dziękuję. Z całego serduszka.
Nie ma sprawy.
Trzymaj się, Paweł. Miłego dnia ci życzę.
Godzina czternasta czterdzieści osiem. Jestem obok ha, Sky Towera. Ktoś tu chyba już wygrał. Także co, no poczekam na chłopaków.
Jest piętnasta, łapiemy stopa w Bolkowie. Nie w Bolkowie, tylko w Kaczorowie.
Czekaj, czekaj, kurwa. To nie jest Bartek? Czy on tam nie łapie stopa? Czapka pasuje, spodnie pasują, kurtka też pasuje. Jeszcze dym za papierosa wypuścił.
Szybko! Zabierz mnie stąd! Szybko! <laughs>
No cóż za spotkanie! Pierdolę.
Ale się cieszę, że cię widzę.
Też się cieszę, że cię widzę, słuchaj. Kurwa, taką przygodę miałem zjebaną. Że na jakieś dupowice jechałem wielkie.
Miło cię widzieć.
Też miło się widzieć, Bartek. Tak właśnie patrzę na ciebie, o, jakiś kurwa leszcz łapie tego.
Mam w ogóle...
Stopa. Wszystko pasuje.
Ty, ale wiesz, że to jest mój spot ogólnie? Musisz, musisz sobie, musisz sobie swój przystanek znaleźć.
Będziemy się napierdalać o niego. Ile ty tak stoisz?
Chwilę, ale mam gościa, co jedzie do Wrocławia ogólnie.
Skąd?
Nie powiem. Mam jego numer telefonu. To jest wyścig, pamiętaj o tym.
Okej. W porządku.
Bo o, o siedemnastej on jedzie do Wrocławia. A my się dwa razy spotkaliśmy w ogóle.
No i trzeba zaznaczyć, że to nie jest fake. Naprawdę, to było przypadkowe spotkanie.
Ciekawe, co robi Karol teraz.
Zanim zaczęliśmy ten wyścig w ogóle, gdy już jechaliśmy na miejsce, z którego mamy startować, to poczułem, że kurczę, w sumie to jest bardzo ciekawe przeżycie jednocześnie, ale też zacząłem się bać, no bo nie wiesz, gdzie jesteś, nie wiesz, jak wrócisz do domu i nie wiesz, o której. Nie miałem totalnie żadnego planu, no stop i jazda, ale poszczęściło mi się, wyjechałem się. Pozytywne myślenie wydłuża przyrodzenie i wygrywa ci challenge.
Kurwa! Mać!
Czekamy, czekamy, jeszcze gość nam faka pokazał, no ja pier...
Danielku, gdzie jedziemy?
Jedziemy do Wrocławia. Udało się. Anastazja nas y, zlitowała się nad nami.
Gdzie jesteśmy, Danielku, w tej chwili? Gdzie się znajdujemy?
We Wrocławiu.
We Wrocławiu. <laughs> A więc...
Y, zawiozła nas y, Anastazja. Czekaj, bo się rozpisał. Karol się rozpisał.
Jestem tu na rynku już od dwóch godzin. Sprawa wygląda tak, że jednak nic nie powiedziałem chłopakom, że, że już przegrali. Oni są przekonani ogólnie, że wygrali. Pisałem z nimi, pisałem im, że jestem gdzieś na jakimś zadupiu nadal i że jadę samochodem i że o, ale nie prosto do Wrocławia, co to będzie, co to będzie. Dostałem info od mojego informatora, że chłopaki piętnaście minut temu byli na Bielanach i że będą przy Galerii Dominikańskiej, jak dojadą. Galeria Dominikańska jest zaraz obok rynku. Będą tutaj, myślę, za jakieś dwadzieścia minut maksymalnie.
Bardzo ci dziękujemy. Uratowałeś nam życie. Trzymaj się. Miłego wieczoru.
Miłego, cześć. Jesteśmy we Wrocławiu, idziemy na rynek.
Jesteśmy we Wrocławiu.
Karol, wygraliśmy. No to co, idziemy coś zjeść. Zwycięskie jedzonko.
You guys see this shit? Kyle over here won. We're gonna fucking keep winning twenty twenty-one.
Thank you, man, really. I appreciate that.
Tak, tak, Wrocław. No siema.
Siema, mam kolegę.
He just won. Congratulations.
Thank you, man, really.
No.
Niestety, Karol, nie wygrałeś.
Niestety wygrałem.
Kurwa, znowu to samo się zaczyna z tobą.
Czemu nie wygrałem?
Bo już tu byliśmy przed chwilą.
No.
No, ale a wiecie, gdzie ja byłem, od jakiej godziny ja tu jestem?
Od której?
No, zgadujcie.
Od piętnastej.
Tak.
Serio?
Tak, o czternastej trzydzieści już byłem we Wrocławiu.
Prawda?
Tak, bo ja miałem taki plan, że wiesz, że wy tu przyjdziecie i będziecie, wiesz, podjarani, ło, ale my wygraliśmy, ale ten, ło. A ja tu wychodzę i mówię, chuja, i wygrałem.
Wow. To przegraliśmy. Przegraliśmy w takim razie.